Siemano żuczki, jest czwarteczek i dzisiaj nagram was taki nietypowy materiał. O, tu macie już próbkę, co będziemy dzisiaj nagrywać. Mianowicie jesteśmy w Kowalewie Pomorskim, jakieś piętnaście, może dwadzieścia kilometrów od Torunia i będziemy dla was nagrywać warsztacik. Fajny warsztacik, nazywa się Sfora Expedition Garage. Jacka poznałem na wyjeździe Regional Overlanding, spoko gościu, widzę, że robią naprawdę grube projekty, więc idę wam to pokazać. No i dobra, żuczki, witam was ze Sfora Expedition Garage, a ze mną jest Jacek, czyli generalnie organizator tego tu przybytku i teraz będziemy tutaj zaczepnie rozmawiać. No to na początek, jesteś tu tylko dla hajsu, czy to jakaś tam pasja większa?
Dla hajsu. <laughs>
<laughs> Dobrze, cięcie, na razie.
Nie, pasja, pasja, pasja od, od zawsze.
Pasja, jak to się zaczęło u ciebie?
W ogóle to jestem po szkole mechanicznej, jestem mechanikiem samochodowym.
Czyli od zawsze było grzebane.
Tak, ale to też yy, nie do końca tak, bo podróże, podróże autami, długie podróże, krótkie podróże.
Okej, czyli co, zaczęło się offroad, czy raczej właśnie podróże jakieś tak dalej?
Podróże.
Czyli ty podróże bardziej, zaczynało się stąd.
Podróże, ale z racji tego, że te podróże na dziko teren, yy, stąd jakby wplótł się ten offroad.
Okej, czyli szybko poszło w cztery na cztery i tak dalej. I jak długo masz tutaj warsztat?
Warsztat jako warsztat mamy cztery lata, w tym miejscu dwa.
Mhm. Okej, ale robisz to dłużej, rozumiem.
Tak, tak. No, kupę lat temu się wzięło jakby za przerabianie jakichś tam aut swoich, potem poznajomych i stąd jakby y, była potrzeba taka, żeby zrobić coś więcej.
Mhm. Okej, czyli jasne, dojrzewałeś powoli do tego, żeby to poszło już w stronę profesjonalną, no i według mnie to jest tutaj bardzo profesjonalne, bo warsztat jak warsztat, ale projekty, które wy robicie, no to naprawdę robią wrażenie, nie?
Tak, tak, tak. Dziękuję.
Ja w ogóle, wiesz, tu siedemdziesiąt kilometrów od domu przyjechałem, a ja nie miałem pojęcia, że tu tak grube projekty w ogóle się robią, nie?
Ludzie przyjeżdżają z całej Polski i nie mają pojęcia, tak? Także
Mm, super, petarda, to jest właśnie fajne, nie? No to właśnie przejdźmy do takich twoich dwóch flagowych projektów, bo te dwa sprintery.
chcieliśmy zrobić, bo to jakby nie będę mówił skromnie o sobie, bo tutaj jakby to też moi...
A no właśnie, zacznijmy tu od tego, no bo tu współpracujesz z chłopakami, ile masz tu ludzi i tak dalej?
Tak, tak. Dwójkę tutaj, tak? Czyli w trójkę robimy, tak, tak.
Dwójkę tutaj sobie, czyli w trójkę sobie grzebiecie wszystko już.
Radek, Michał i, i ja, tak? Tutaj, tutaj grzebiemy i to jest nasza wspólna praca tutaj.
Okej, to i tak grubo. No tak, no jasne to.
Tutaj trzeba, wiadomo, docenić współpracowników, no bo to no, no, samemu się nic nie da, nie?
No nie, oczywiście, że nie, tak? Bez nich tutaj bym, bym nie ruszył ani, ani kawałka, nie?
No okej, to wracamy do sprinterów teraz, jak już doceniliśmy ludzi.
Także każdy. Tak.
Żeby się za dużo nie nasłuchali, wiesz, potem w internetach zobaczą, że szef chwali.
Tak, koniec roku się zbliża.
<laughs> Kurde, mój błąd, no. Dobra, chłopaki, pamiętajcie, tutaj do mnie, nie? Jak coś procent.
What? Budując wcześniej jakieś inne auta, chcieliśmy zrobić coś innego, coś wyróżniającego się, coś fajnego. Wiele lat jeżdżąc wcześniej po targach, obserwując po zlotach, zawsze podpatrywaliśmy, a że jesteśmy ambitni, to na ucho sobie szeptaliśmy, ty, ale możemy to zrobić lepiej. Ale byśmy zrobili to tak.
A, dobrze.
I tak powstał.
I tak powstał Jadło.
Najpierw, ta, najpierw powstała dziewięćset siedem. Yy, zapadła decyzja, że jedziemy na targi, te, które odbyły się w, w październiku tego roku. A żeby nie wystawić jednego auta, szybka decyzja, robimy drugie auto. I tak powstała dziewięćset sześć i dziewięćset siedem, które są na sprzedaż.
No, takie pomysły mi się podobają generalnie. Okej. Co na sprzedaż, to, to wiadomo, nie? To trzeba zaznaczyć. Jakbyście chcieli kupić super auto, zaraz je będziecie widzieć na pewno. Także zgłaszać się do Jacka.
Zapraszam.
Generalnie pod klienta wy tutaj się zajmujecie kompleksową przebudową pod wyprawy.
Tak.
Pod wyprawy i pod offroad, jakby, jakby ktoś chciał. Czyli zawieszenie, od zawieszenia, od snorkeli, wyciągarek, takich pierdół, po kompletne wyposażenie wnętrza.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Od konserwacji po blachy. Współpracujemy tu z kolegą, który jest blacharzem, mechanikiem. Także jesteśmy w stanie zrobić tak naprawdę wszystko.
Przyjeżdża do was klient. I mamy, nie wiem, no uznajmy sobie takie dość standardowe auto. Land Cruiser niech będzie dziewięćdziesiątka. Chcę platformę zrobić. Ale słyszę, że on później nie wyjeżdża z platformą.
Najczęściej nie.
<laughs> Najczęściej nie. No to jak ten proces przebiega? Sami doradzacie, co byście tu widzieli? Czy to po prostu klienci widzą?
Nie. Pierwsze przeprowadzamy rozmowę z klientem.
Czego on potrzebuje?
Czego on potrzebuje.
Mhm.
I wtedy nasze pomysły.
Okej, burza mózgu.
Dlaczego, dlaczego tak? A mogło, można by było zrobić tak? A można coś zrobić lepiej? A czy myślałeś o tym, że w przyszłości może będziesz chciał to? I wtedy, a no tak, a no tak, a no tak.
Okej, czyli tak mocno indywidualnie.
Zdarza się oczywiście, że ktoś konkretnie chce tak i tak, on ma wizję, on tak upatrzył i nie, inaczej nie, tak? Ale staramy się jakby własnym doświadczeniem, własną wiedzą też dużo pomóc, wypytać, podpowiedzieć. To nie chodzi o to, żeby naciągnąć, tylko chodzi o to, żeby sprzedać jakąś swoją wiedzę, coś, co się przydaje
No, no, okej. Okej, okej.
i co może, co może jakby zaprocentować w przyszłości, jakiś tam, może być rozwojowe coś, tak?
Shut up and take my money.
No chciałem tak tu trochę, kurczę, clickbaitowo polecieć cenami, trochę cię tu wypytać, ale no widać, że po prostu się nie da. No bo jak mocno indywidualnie podchodzicie do tego, no to się nie da wycenić ze startu, nie?
Nie, nie, kompletnie się nie da. Kompletnie się nie da, nawet często jak ktoś pisze gdzieś tam na social mediach jakieś pytanie o cenę, no to jest tyle składowych, Co buduje cenę, że naprawdę się nie da.
Mhm.
Chyba że naprawdę dużo się wypytam, ale tak z marszu to, to, to nie, to nie, to nie, to nie jest wymiana koła, nie?
Okej, nie idzie podnieść. Dobra, Radku, a powiedz mi, czym ty się zajmujesz tutaj?
Wszystkim i niczym, można powiedzieć. No, głównie tutaj moja praca cała polega na tym, że Jacek narzuca jakiś, jakąś koncepcję na dane auto. Ja staram się to narysować stricte na kartce. Oddajemy to później dalej chłopakom do rysowania na komputerze, jeżeli chodzi o elementy na przykład wypalane na C N C bądź wycinane na wodzie. No i później składaniem tego wszystkiego do kupy, nie?
Czyli tak naprawdę jesteś mózgiem operacji.
Można po, poniekąd powiedzieć nie do końca mózgiem, yy, ale trochę mózgiem i rękoma.
<laughs> Mózgiem i rękoma, dobra.
No.
Czyli projektujesz to, robisz te wszystkie szczegóły typu zabudowy, niezabudowy, takie rzeczy.
Tak. Do tego dochodzi cała elektryka, hydra-, hydraulika w samochodach, kamperach, nie? Także do, dość dużo tego jest.
To ja się chyba teraz powinienem zapytać, co Jacek tu w końcu robi, skoro wy tu tyle robicie.
Daję całą koncepcję, jak to ma wszystko wyglądać, jak działać i, i w jakich pieniądzach ma być to zrobione.
Witam, Michał. No, współpracuję z chłopakami od półtorej roku. Głównie tematy mechaniczne bardziej mnie interesują. Ja.
I ciebie wykorzystują do tych akcji typu zawieszenia, lifty, takie akcje.
No, tych na przykład, nie? Na przykład typu tam sprintery, tak, w demontaże mostów.
Zmiany mostów. Okej.
No, robimy tematy mechaniczne bardziej.
Sprintery są nasze, to są takie flagowe nasze auta. Jesteśmy z nich bardzo zadowoleni, jeszcze bardziej pewnie będziemy, jak je sprzedamy. <laughs> Aczkolwiek tak troszeczkę właśnie z tą sprzedażą, że jesteśmy związani z nimi, to żeby źle nie zabrzmiało, ale nie mamy jakiegoś ciśnienia, bo byśmy chcieli, żeby poszły w fajne ręce, ale tak chyba robimy taką robotę, żeby być z niej zadowoleni, nie? Nie, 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 to nie jest, to nie jest sztampowa robota, następne, następne, bo każda, tak jak rozmawialiśmy, każda to jest indywidualne podejście, tak?
No, no widzę tutaj naprawdę podejście do jakości i
Nie mamy jakby swoich, nie mamy sklepu, w którym sprzedajemy, że narobiliśmy tego tam dziesiątki y, sztuk i żeby to pchnąć, tak? A potem promocja, bo leży nam na stoku. Nie, to wszystko jest pod klienta, przyjeżdża, nawet zwykła jakaś prosta zabudowa, czy jakakolwiek blacha mole na, na szybę, tak? To każdemu staramy się doradzić, bo może tutaj coś innego, nie?
nie ma nic sklepowo. Wszystko lecicie sami.
Nie, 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 nie. Wszystko, wszystko na bieżąco. Tak.
Znaczy ja akurat doceniam, wiem też, że no to kosztuje was sporo roboty, nie?
No na pewno. No.
Bo działacie sobie tutaj w trzech, nie macie tutaj piętnaście osób, które każdy się czym innym zajmuje, nie?
Nie, i nawet nie chcemy mieć tylu, tak? Chcemy tak spokojnie, delikatnie, żeby to było e, przede wszystkim jakość, fajna obsługa, tak? Fajny kontakt z klientem, żeby To wtedy, to, to wtedy procentuje.
No to tutaj widać.
Nawet z platformy do auta, które robiliśmy już tam którąś z kolei, to tak naprawdę nie zdarzyło się nigdy, żeby były dwie takie same. Chociażby logowanie troszeczkę inne. Ktoś tam chce, tak jak tutaj chciał pan mieć napis Multivan, tak? No to jest Multivan. E, kolega, przed chwilą oglądaliśmy zdjęcia, nie? Chciał mieć kostuch, ma kostuch, nie ma problemu, tak?
Czyli wszystko indywidualnie można się dogadać, można zrobić.
Wszystko indywidualnie, tak żeby ktoś też czuł się, że to, to nie jest kolejne jakby z tej firmy wzięte, tylko coś jego, nie? Że patrz, tu wymyśliłem swoje i tu mi zrobili, tak?
Okej.
To, to, to cieszy, tak? To są, to są
Tak, jasne, że tak. Nie? Znaczy to jest w ogóle dla mnie, bo ja zdecydowanie nie jestem człowiekiem, który zwraca uwagę na detale. A tutaj przy każdym aucie, jak tak obchodzę, patrzę na te projekty, to nawet na mnie te detale robią wrażenie. Także no, naprawdę chyba będę chciał, żeby mieć przy swoim aucie zrobione coś w takim stylu, bo naprawdę, jak ja nigdy nie zwracałem na to uwagi, to tutaj naprawdę robi to na mnie wrażenie. Dobra, to tak na koniec powiedz mi, co myślicie o przyszłości? Jak celujesz w rozwój, czy nie celujesz w rozwój, czy chcesz sobie pomalutku dziubać małą łyżeczką?
zawsze rozwój, zawsze do przodu, ale pomalutku.
Pomalutku.
Jakieś pomysły są, plany są. O planach nie mówi się głośno, żeby nie zapeszyć i żeby nie wkurzać innych. Na pewno rozwijamy się od samego początku działalności firmy. Coraz bardziej ambitne projekty, nowe pomysły, ale mówię, to tak na pewno z każdym miesiącem do przodu.
To widać akurat. No i dobrze. To co ja wam tu mogę więcej powiedzieć? Generalnie to ja życzę ciągłego rozwoju, bo naprawdę świetna firma i żuczki, naprawdę sprawdźcie sobie temat. Social media sprawdźcie, Sfora, chociaż nie są mocno, bo Jacek sam mówi, że nie ma czasu tego prowadzić, ale generalnie to, co ja tu widzę, ta jakość naprawdę jest petarda. A teraz co? Będziemy kończyć. Trzymajcie się, piąteczka.
Wszystkiego dobrego, zapraszamy na kawę.
Świetnie.
Uszy się mieszczą w kadr? <laughs>
Dają radę.
Jak ten w T V N z tym Jurkiem. Czemu ten stół jest taki upierdolony?
<laughs>